Kochani, dzisiaj u nas jest dzień robienia kiszonek. Krzysiu już zrobił dwa duże wiadra kiszonej kapusty. Potem będziemy robić kapustę kiszoną czerwoną. Będziemy robić e, kombuczę, czyli taką kiszonkę herbacianą. A teraz e, taki miks kiszonych warzyw. To każdy wie, że kiszonki stają się coraz bardziej popularne, ale nie chodzi tylko o ich tak zwany zdrowotny wpływ, czy chociażby to, że my czujemy się lekko po zjedzeniu kiszonek. Chodzi o to, że ważną zasadą permakultury jest dążenie do niezależności żywieniowej i w związku z tym to, co wyrosło na naszej działce, plony z naszej działki, powinniśmy to jeść. To powinno być podstawą naszego wyżywienia. I możemy w różny sposób te produkty, warzywa głównie i owoce, przechowywać, robić z nich różne przetwory, ale robienie kiszonek również z warzyw jest fajnym sposobem na przechowanie tych warzyw. Ja nie jestem fanką kiszonych warzyw. Nawet nie za bardzo lubię ogórki kiszone, których mój mąż zrobił dwieście ponad słoików i też rzadko do pewnego momentu jadłam kapustę kiszoną. Po prostu ten wymóg, to dążenie do tego, żebyśmy mogli być niezależni żywieniowo, w pewien sposób wymusza również zmianę nawyków żywieniowych. Więc jeżeli kiszonki są dobrym sposobem na to, żeby przechowywać warzywa i je potem jeść, to przyzwyczaję się po prostu do tego i będę jadła kiszonki. Ostatni raz robiłam kiszone warzywa chyba ze trzy lata temu, więc zapewne będę potrzebowała pomocy Krzysia, żeby mi powiedział, co w jakiej kolejności będzie dawane, jeżeli chodzi o te dodatki kiszeniowe. Niemal wszystko, co tutaj mamy, mamy z naszej działki. Kalafiorek dostaliśmy, podobnie jak czerwoną cebulę, bo my mamy tylko białą cebulę na działce. Teraz co tutaj jest? Nasza marchewka, Jest y, nasza y, papryczka. Będę też kisić w tej mieszaninie kwiaty cukinii, y, kwiaty y, nasturcji. Mamy papryczkę chili, też z własnego ogródka. Ostatnie y, cukinie, y, rzodkiew. I to chyba wszystko, co pójdzie w tym zestawie. Mamy już też zrobione kiszone ogóreczki, kiszoną kapustę, kiszone buraki. I tak właśnie jak ja do tej pory nie lubiłam tych kiszonek, to chociażby właśnie soczek z kiszonych buraków, który teraz systematycznie robię, wyrywając po trzy cztery buraczki z grządek, bardzo mi smakuje. Po prostu się do tego przyzwyczaiłam. Możemy y, zrobić taką kiszonkę warzywną albo w dużym słoju, a potem, kiedy się ona ukisi, przełożyć do mniejszych słoiczków, tak jak na przykład robi się z kapustą, albo możemy od razu kisić w małych słoikach, takich twistach. I wtedy, jeżeli kisimy w małych, w takich słoiczkach, to zalewamy te warzywa gorącą zalewą. Natomiast jeżeli one będą w takim dużym słoju, to wtedy możemy zalać to zalewą zimną i to nam się też ukisi. No i oczywiście oprócz tych składników tradycyjnie będą nam potrzebne, będą nam potrzebne co? Chrzan. Ja tutaj mam kawałki chrzanu, który wykopaliśmy, ostatni chrzan wykopaliśmy z działki i liść, bo nie wiem, czy to nie będzie za mało, czosnek, no i oczywiście koper oraz przyprawy, czyli będzie potrzebny liść laurowy i ziele angielskie, tak? Zgadza się? Dobrze, ale liść laurowy i ziele angielskie to szczerze mówiąc o tym zapomniałam. Więc tak, tu mam liść laurowy, to zaraz sobie to sięgniemy, oraz ziele angielskie też jest na tak zwanym podorędziu, bo jest cały czas w użyciu.
Ale to nie jest konieczne.
To nie jest konieczne, ale ty to dodajesz, prawda?
W małych ilościach.
Dobrze. No to ja też to dodam. I tutaj jeszcze ważny składnik to jest woda kiszona z ogórków. I podobnie jak na przykład robimy ocet i do tego świeżego nastawu dodajemy troszeczkę już zrobionego wcześniej octu albo matkę octową, to podobnie tutaj, żeby pobudzić ten proces kiszenia, daj, damy kilka łyżek tego, tej wody z ogórków kiszonych, albo można po prostu włożyć też ogóreczka. Ogóreczek będzie taką naszą matką octową. Ja dodam wodę. Bo ogórków nie wolno, prawda? Bo ogórki są tylko do jedzenia. Dobrze. Czyli zaczynamy od czego?
Koper.
Zaczynamy od kopru. To słuchajcie, to jest dla mnie taka troszkę nauka, bo e, kiszonki to robi Krzysiu zwykle. Czyli na dno wkładamy koper, więcej tego kopru włożyć.
Troszkę więcej.
Troszkę więcej kopru na dno. Tutaj mam tyle suchego, ale gdyby było za mało, to jeszcze mam taki koper świeży, bo świeży też może być. Dobrze, czyli kładziemy do tego dużego słoja koper.
Czosnek.
Czosnku. Czosnku mam tutaj chyba z dziesięć ząbków, bo przecież też spróbujemy kiszonego czosnku. pięć dam na razie na spód. I chrzan, tak? Mam tyle chrzanu, czyli wszyscy, cały ten chrzan włożyć.
Połowa.
Dwa. Liść włożymy później. Teraz ziele angielskie.
Dosłownie trzy ziela.
Trzy ziarenka ziela angielskiego na spód i jeden listek laurowy.
Dwa listki.
Dwa listki na taki duży słoik. Ok. To już bardzo ładnie wygląda. I teraz zaczynamy układać warzywa. To odstawimy, a potem sobie to weźmiemy. Ja to tak postaram się wymieszać, nie układać warstwowo, chociaż niektórzy właśnie też układają warstwowo, ale ja sobie tak to wezmę. Teraz tak, żeby było widać, co tutaj jest. Wydawało się, że ten słój jest taki duży, ale on wielki taki nie jest. I nam się to wszystko tutaj zmieści. I staramy się to pomieszać. Teraz troszeczkę cebulki czerwonej, marchewki, troszkę kwiatków. Kwiatki są tutaj wymaczane w wodzie z octem, żeby, jeżeli byłyby tutaj jakieś insekty w tych kwiatkach, jakieś stworzonka, to żeby one nam uciekły. Tych kiszonych liści nasturcji to jestem bardzo ciekawa, bo wcześniej nigdy nie dodawaliśmy liści do kiszenia, nie liści, tylko kwiatków do kiszenia. Bo jak pamiętam, to kiedyś kisiliśmy tylko e, kalafiory, brokuły, nie pamiętam, co tam jeszcze było.
Marchewka, buraki.
No, tylko buraki kisiliśmy osobno, bo buraki zabarwiają.
Zabarwione.
Dobrze, obowiązkowa u nas papryczka chili z nasionkami, żeby to było ostre. Dobrze, teraz więcej papryczki jeszcze, kalafiorki. Dobrze. Cebulka znowu idzie czerwona. Tak ostatnio rozmawialiśmy o tym, że jest to bardzo ważne, żebyśmy również nasze dzieci czy wnuki uczyli tego, w jaki sposób wytwarzać żywność, w jaki sposób ją przetwarzać, bo przecież niekoniecznie nasze dzieci, zwłaszcza te młodsze, potrafią to zrobić. A to jest, może okazać się, że to będzie bardzo ważna umiejętność, wytwarzanie własnej żywności. I dzieci chyba dzisiaj trudno zainteresować działką, poza takimi malutkimi dziećmi, które wszystkim się interesują, ale nastolatki to już nie wiem, czy byłyby tym zainteresowane. O, tego nie musimy specjalnie ubijać, to się nam tu wszystko ładnie zmieści. Ale widzisz, prawie idealnie, w zasadzie idealnie. Papryczka chili. Wezmę to. Tak.
To teraz na wierzch jeszcze, zanim ostatnią warstwę dasz, to jeszcze koper i czosnek.
A widzisz, to muszę wyjąć, bo już ostatnią warstwę dałam. To dobrze, że mi przypomniałeś.
Dobrze, dobrze, wystarczy.
Tak. Właśnie. Dobrze, koper, czosnek i jeszcze chrzanu mam trochę.
Tak, chrzan też.
A ten liść jeszcze widzisz.
I liść, no właśnie.
To może dam go kawałek liścia.
Kawałek liścia. Kawałek liścia.
Kawałek liścia. Ten kawałek, o, tutaj niech sobie będzie. Pozostałe czosnki. Już jak się odstawi na bok, to się zapomni, prawda? Chrzanu też? Dobrze, chrzan. I koper już muszę wziąć stąd. Ile tego kopru, tych baldachinków?
O, za cztery.
Cztery baldachinki kopru.
Dobrze. Tak ładnie rozłożę tutaj te baldachimki na górze. Koper pięknie pachnie. No i teraz ta ostatnia warstwa warzyw. Dobrze. I może jeszcze kilka listków nasturcji. Tutaj kwiatków. Listek też może iść, ale też chodzi o to, żeby to cieszyło oko. Żeby to ładnie wyglądało. Zresztą to ładnie już wygląda, ale kwiatki nasturcji nam to ładnie upiększą. Muszę takie włożyć, żeby było je widać. No i też ze względu na te kwiatki nasturcji też nie będę tego zalewać gorącą wodą, bo one też by zaraz padły. O, widoczne są, prawda? Dobrze. I ostatni element to będzie zalewa i muszę pamiętać o tym, e, o tym soku. I teraz zalewa jest przygotowana tak jak zalewa do ogórków, czyli na każdy litr wody mamy czubatą taką kopiastą łyżkę soli i małą łyżeczkę cukru. I zalewam na zimno. Resztę, tak.
Wlej to
Troszeczkę soku z ogórków.
Starczy.
Dobrze. I o, po samą szyjkę. To oczywiście może się troszeczkę unieść do góry, ale to nic nie szkodzi. Zamykamy teraz słoik szczelnie. Znaczy się szczelnie. Zamykamy ten słoik po prostu zakręcając go i przez kilka dni ten proces kiszenia będzie trwał powiedzmy do pięciu dni, więc tego przez pięć dni w ogóle nie otwieramy. Dopiero po tych pięciu dniach będzie można spróbować. Może tutaj troszeczkę wyciekać, chociaż mu Krzysiu mówi, że nie powinno. Kochani, to jest naprawdę bardzo proste, jak widzicie, a poza tym też wygląda pięknie, więc Moż-, można zrobić wiele różnych przetworów, prawda? Z papryki czy z, z cukinii, ale możemy też ukisić te wszystkie warzywa. I jeżeli tego do tej pory nie robiliście, to zachęcam Was do tego, żebyście chociaż jeden taki piękny słoik zrobili sobie owoców kiszonych na zimę. Kiszonki też warto, żebyśmy nauczyli się jeść.
A jeszcze za parę dni, czyli za pięć sześć dni, zrobimy tak zwanego shorta smakując te kiszonki.
A, tak. Tak. Tak, zrobimy shorta, a teraz będziemy robić kombuczę, czyli herbatkę kiszoną z grzybka tego fermentacyjnego.